Opowiem ci historię. Prawdziwą, taką, która wydarzyła się naprawdę, bo czasem to, co najbardziej niewiarygodne, zdarzyło się tuż obok.
Hiszpania, dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Wiosną dwa tysiące dwudziestego piątego roku w Barcelonie planowano budowę nowoczesnej spalarni odpadów, która miała rozwiązać problem rosnących śmieci w regionie. Projekt wzbudził jednak ogromne kontrowersje, mieszkańcy obawiali się emisji toksycznych substancji i negatywnego wpływu na zdrowie. Na czele protestów stanęła María González, dwudziestotrzyletnia studentka biologii środowiskowej. Zorganizowała kampanię Barcelona Respira, która połączyła mieszkańców, naukowców i lokalne organizacje ekologiczne. Dzięki mediom społecznościowym akcja szybko zyskała rozgłos, a w ciągu kilku tygodni dołączyło do niej ponad pięćdziesiąt tysięcy osób. María nie ograniczyła się do protestów ulicznych. Zgromadziła raporty naukowe, przygotowała alternatywne rozwiązania gospodarki odpadami i przedstawiła je władzom miasta. Jej argumenty były tak przekonujące, że Rada Barcelony w czerwcu dwa tysiące dwudziestego piątego roku zawiesiła projekt spalarni i rozpoczęła pracę nad systemem recyklingu opartym na modelu gospodarki obiegu zamkniętego. Sukces kampanii sprawił, że María stała się symbolem młodego pokolenia walczącego o klimat. Została zaproszona na konferencję O N Z w Genewie, gdzie mówiła o tym, jak lokalne działania mogą zmieniać globalną politykę. Historia Marii pokazuje, że determinacja i wiedza mogą zatrzymać wielkie inwestycje, jeśli zagrażają środowisku i ludziom. To przykład, jak młodzi liderzy w Europie w dwa tysiące dwudziestym piątym roku realnie wpływają na politykę i przyszłość swoich miast.
Jeśli ta historia Cię poruszyła, zostaw subskrypcję, bo przed nami jeszcze wiele prawdziwych opowieści. A każda z nich może coś w Tobie zmienić.